Halo Radio. Mówi wszystko.
12:15, Michalina Kobla. Moimi Państwa gośćmi w tej części programu są Kuba Orlik, Internet Czas działać.
Dobry, witam Państwa.
Dzień dobry. Oraz Piotr Sikora z Lewicowego Hubu.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Bardzo miło mi Państwa gościć i będziemy rozmawiać dalej o Albicli i o mediach społecznościowych. Może zapytam o to, jakie są wasze doświadczenia z Albiclą. Kuba.
No, <laughs> moje doświadczenia są dosyć skromne. Kiedy chciałem przetestować ten serwis, o którym się tak szumnie zrobiło, oczywiście zgodnie z moją praktyką zacząłem od czytania polityki prywatności i regulaminu, które były dosyć skromne i o których może jeszcze opowiem później, ale kiedy chciałem założyć konto, to link aktywacyjny nigdy nie przyszedł. Próbowałem kilka razy, w środę i w czwartek wciąż nie doszło, więc problemy techniczne niestety uniemożliwiły mi bardziej szczegółową analizę tego, co tam się dzieje. A jeżeli chodzi o...
Może to jest jakiś taki religijny wątek, że to po prostu trzeba kilka razy poprosić o dostęp.
<laughs> Być może. W każdym razie nie zostałem o tym klarownie poinformowany i być może po prostu właśnie powinienem próbować wiele, wiele razy, aż się doproszę. Ale tak, a w polityce prywatności było trochę wzmianek o rodzajach przetwarzania danych, ale nie było tam wspomniane, jakie konkretnie dane są przetwarzane w celach marketingowych i też kilka pozostało tam rzeczy niedomówionych, co nie odbiega od normy w polskich portalach społecznościowych i zagranicznych i wielu innych polskich portalach w szczególności. A niemniej jednak mam takie wrażenie, moje pierwsze jest takie, że to nie jest serwis stworzony z myślą o pełnej transparencji odnośnie tego, jak nasze dane będą przetwarzane, co zresztą na co wskazuje <laughs> te niedociągnięcia, jakie ludzie wytknęli regulaminowi, że zostały części skopiowane z regulaminu Facebooka.
No jeżeli to nie kult Gazety Polskiej, no to może rzeczywiście są to problemy techniczne. Jakie są, Piotrze, twoje doświadczenia?
Nie, ja miałem troszeczkę więcej szczęścia, ale też miałem bardzo, bardzo, bardzo dużo problemów. Mi osobiście dopiero dzisiaj udało się dostać mail potwierdzający, a tak samo, że tak powiem, od samego początku próbowałem to konto założyć i sprawdzałem i łącznie z tym, co pan Sakiewicz pisał, że tam gdzieś jakieś serwery banują e-maile od nich, że te maile na pewno wychodzą, to od strony technicznej tutaj sprawdzałem, bo jestem właścicielem paru serwerów e-mailowych, więc sprawdzałem, czy po prostu ich serwery do nas próbują się łączyć. Nic takiego się nie działo, więc de facto te po prostu e-maile na pewno nie wychodziły, także ich na pewno nikt nie blokował.
Dostałem wcześniej dzięki uprzejmości kolegi dostęp, ale że tak powiem ciężko i tak i tak było z tego korzystać, co rusz gdzieś jakieś problemy były. A dzisiaj jak dostałem ten e-mail, to tylko mogę powiedzieć, że wcale też się nie dziwię, że mógł być ten e-mail blokowany też przez różne serwisy, ponieważ no nie jest to zgodne ze sztuką zrobione, tak jak powinny teraz e-maile wychodzić, czyli te wszystkie nagłówki i tak dalej, tak żeby ten e-mail nie padał nawet jako spam. No jest to dalekie, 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 bardzo dalekie od czegokolwiek, co można by nazwać profesjonalnym systemem.
Tutaj, Kuba, wspomniałeś o tej polityce prywatności i o tym, że ogólnie ona jest, jak rozumiem, problematyczna w mediach społecznościowych.
Tak, generalnie ja jestem takim masochistą, że czytam właśnie polityki prywatności i się zagłębiam i po wielu lekturach już wyrobiłem sobie takie trochę taki gust, taki smak, mogę się nazwać może nawet dumnie koneserem polityk prywatności. I generalnie jakby no nie jestem prawnikiem i nie mi oceniać, czy te polityki prywatności zawierają wszystkie informacje, które GDPR czy RODO wymagają, ale mam jakby swoje oczekiwania jako użytkownik o tym, żebym był poinformowany dokładnie, jakie dane będą przetwarzane i w jakich celach. I tak, jednym z najczęstszych takich powiedzmy przewinień, które znajdujemy w polityce prywatności, które analizujemy w ramach naszego bloga i naszego podcastu, jest fakt, że dane, które są, że jest napisane w polityce prywatności, jakie dane są zbierane, jest napisane, jakie są cele różne przetwarzania danych, ale to nie jest ze sobą powiązane. Na przykład mamy listę danych, które są zbierane, imię, nazwisko, nie wiem, powiedzmy tam PESEL, mail i tak dalej, i tak dalej, a potem jest lista różnych celów, na przykład marketingowe, profilowanie jakby i tak dalej, i tak dalej. I teraz pytanie, czy mój PESEL będzie używany w celach marketingowych, czy mój numer telefonu, czy tylko e-mail i tak dalej. Na takie informacje już jest trudno znaleźć, na takie pytania jest trudno już znaleźć odpowiedzi w politykach prywatności, które z reguły <laughs> mam wątpliwą przyjemność czytać. I więc <laughs> widać, że polityki prywatności często są, a przynajmniej takie wrażenie można odnieść, pisane raczej z nastawieniem na to, żeby zaspokoić jakieś wymaganie prawne, bardziej niż z wyniku takiego szczerego nastawienia na to, żeby użytkownikom transparentnie wytłumaczyć, co z ich danymi będzie się działo.
A czy ty, Piotrze, lubisz czytać regulaminy?
Niestety bardzo rzadko mi się to zdarza, także ja raczej tutaj się zdaję na innych specjalistów, którzy są ku temu bardziej wyszkoleni. Ja jestem bardziej techniczny zdecydowanie.
Jak od strony technicznej byś jeszcze ocenił te Albiclę i może też tak na tle innych mediów społecznościowych?
Znaczy tutaj ciężko, jeżeli chodzi w ogóle, jeżeli oceniać o kwestię techniczną, mówić o tym, że tutaj mamy do czynienia z czymkolwiek profesjonalnym, ponieważ już trzy, że tak powiem, naruszenia systemu w ciągu niecałych 48 godzin to jest coś, czego powiem szczerze, że ja akurat nie pamiętam w polskim internecie, żeby coś takiego aż bardzo się zdarzyło. Tym bardziej, że z tego, co jest już wiadome, i jestem tym bardziej ciekaw, jak wygląda cała reszta serwisów, bo z tego, co pan Sakiewicz mówił, że to bazuje na kodzie, który jest używany w innych jego serwisach. Więc to jest dosyć też ciekawa rzecz, kiedy tamte systemy zostały, że tak powiem, złamane, jak długo one są skompromitowane. Tutaj też już mnie takie słuchy doszły, że na tych serwerach już jest po parę, że tak powiem, osób, które się tam znajdują, więc mi się wydaje, że i oni już, że tak powiem, dawno, dawno, że tak powiem, stracili kontrolę nad tym wszystkim i tutaj wielu, wielu specjalistów, czy to zaufana, czy ta strona, czy inne serwisy wspominali o tym, że już po tej pierwszej, że tak powiem, kompromitacji warto było ten serwis po prostu zamknąć, przeglądnąć wszystko i po prostu spokojnie uruchomić się na nowo po jakiejś chwili, po jakiejś głębszej analizie, a nie aż tak bardzo po prostu iść, że tak powiem, na ogień. To się zdarza czasami rzeczywiście, że uruchamia się serwisy ze względów biznesowych, które nie są do końca wytestowane. Ktoś bierze za to odpowiedzialność, ale żeby aż tak w taki sposób ktoś dopuścił do tego, żeby serwis aż tak źle napisany został uruchomiony, to naprawdę, no ja przynajmniej sobie osobiście, a już, że tak powiem, w polskim internecie, w mediach społecznościowych i tak dalej, w dużych serwisach pracuję od gdzieś 2003 roku i niestety nie miałem nigdy do czynienia, więc tylko mogę po prostu powiedzieć o tym, jak to świadczy o jakości tego systemu.
No także widocznie Tomasz Sakiewicz jest prekursorem w takim razie. A w takim razie <laughs> tak sobie też myślę, gdybym chciała założyć medium społecznościowe, to co bym musiała zrobić? Jakie tutaj zaplecze jest potrzebne? Kuba.
Myślę, że tutaj warto sobie też zadać pytanie, w jakim celu to medium społecznościowe jest tworzone, bo są już istniejące otwarte rozwiązania, z których właściwie za darmo można korzystać, tak jak chociażby różne należące do Fediversu aplikacje social media. Ja osobiście korzystam z Mastodona, który także federuje się z lewicowym hubem. Nie wiem, czy to jest przestrzeń na to, żebym także opisywał, na jakich zasadach działa federacja.
W każdym razie jak ja bym miał założyć sieć społecznościową, to bym postawił już istniejące, otwarte, darmowe rozwiązanie, ustalił mu sensowną politykę prywatności i moderacji i uruchomił je na jakimś serwerze. Albo na takim, który jest u mnie w pokoju podłączonym do internetu, albo na jakimś wykupionym serwerze i od tego bym zaczął.
No właśnie, bo mój też poprzedni rozmówca mówił o tym, że to też powinno być większe zaplecze osobowe.
I
Tam potrzebne po prostu są kadry.
to zależy. Jeżeli chcemy stworzyć scentralizowaną sieć społecznościową, taką, do czego wydaje się, że aspiruje Albicla, a do czego na pewno aspirował i zresztą skutecznie Facebook czy Twitter, to potrzebujemy dużych zasobów, bo wtedy jakby ruch z całej sieci musi być obsługiwany przez nas i to samo dotyczy moderacji treści. To jest to, o czym też właśnie dzisiaj było wspomniane, że przy bardzo dużej ilości użytkowników właściwie moderacja wykonywana przez ludzi jest niemożliwa. No i wtedy stajemy się więźniami algorytmów, które często promują treści bardziej zapalne niż użyteczne. A w sytuacji, kiedy korzystamy z rozwiązań istniejących, możemy skorzystać z rozwiązań zdecentralizowanych, które działają tak jak e-mail. Bo no tak na przykład jak są dwie różne osoby, które korzystają z dwóch różnych dostawców usługi mailowej, na przykład ktoś ma powiedzmy na Gmailu, ktoś ma na gazeta.pl, to one mogą ze sobą rozmawiać i to jakby wtedy nie ma tak, że jest jedna firma, która musi obsługiwać całość ruchu, tylko to może być rozłożone po różnych firmach z różnymi cenami, z różnymi politykami, niektórzy mają reklamy, niektórzy nie i tak dalej. I tworzy się taki zdrowy ekosystem i nie ma jednego podmiotu, który jest jakby za to wszystko odpowiedzialny. Więc to jest zdecydowanie, moim zdaniem, prostsze rozwiązanie, dołączenie się do istniejącej sieci, stworzenie własnego takiego miejsca w internecie, które jednocześnie nie jest technicznie zamkniętą bańką, ani tym bardziej ideologicznie zamkniętą bańką, chociaż to już jest kwestia regulaminu. A więc tą drogą bym poszedł, taką federacyjną, zdecentralizowaną.
A gdyby Piotr miał zakładać medium społecznościowe?
Znaczy, ja kiedyś pracowałem dla dosyć dużego, że tak powiem, medium internetowego, tylko i wyłącznie dla młodzieży. Akurat to był eplus.pl, który już niestety nie istnieje. I no, mogę tylko tutaj potwierdzić to, że do tego jest naprawdę potrzebny sztab ludzi. U nas to pracowało około prawie że 100 osób w pewnym momencie i myśmy tak naprawdę w 90% zajmowali się tylko tym, z czego połowa to byli tak naprawdę moderatorzy, bo ilość treści, którą trzeba robić, którą trzeba sprawdzać, szczególnie jeżeli my właśnie mieliśmy młodzież u siebie na portalu społecznościowym, to no niestety to wymagało bardzo, bardzo dużego ogromu pracy. Niestety to były takie lata, że jeszcze takich rzeczy jak sztuczna inteligencja i tak dalej już gdzieś tam powoli pukało, ale że tak powiem nie było możliwości technicznych, żeby to wrzucać na aż takie duże ilości. Ale jeżeli chodzi teraz, to tutaj jak najbardziej się z Kubą zgodzę, bo zresztą Uruchomiliśmy właśnie L-Hub Social, czyli właśnie też właśnie Fediversum, że tak powiem, naszą część społecznościową lewicowego huba, żeby tutaj ludzie mogli gdzieś spokojnie, bez jakiegoś rasizmu, seksizmu, homofobii, ksenofobii i tak dalej, znaleźć miejsce, spokojnie porozmawiać, gdzie my to moderujemy. I to jest oczywiście część Fediversum, tak jak tutaj Kuba wspomniał, ale oczywiście też możemy, że tak powiem, w tym małym naszym kawałku naszej prywatnej instancji sprawdzać, kto jak się zachowuje, dopuszczać ludzi, dopuszczać też zewnętrzne, że tak powiem, inne instancje, które nam się podobają, które nam się nie podobają, więc tutaj jest pewien, że tak powiem, możliwość ingerowania w to. I zdecydowanie dzięki temu, że jest to open source, jest to pisane przez ludzi już, Mastodon już nie pamiętam niestety, kiedy został stworzony, ale już wiele, wiele lat temu, jest to, że tak powiem, rozwiązanie, które jest sprawdzone, także nad tym siedzi cały sztab ludzi na całym świecie i nie jest wymagane do tego, żeby tym się administrować pod względem technicznym już sztabu ludzi. Tutaj wystarczy tak naprawdę jedna, dwie osoby, które po prostu mają jakieś tam pojęcie i mogą spokojnie, spokojnie coś takiego prowadzić. Także to jest zdecydowanie prostsze i szczerze powiedziawszy, w pierwszej kolejności jak usłyszałem o tym, że pan Sakiewicz będzie robił taki portal, to byłem święcie przekonany, że to będzie po prostu użyty jakiś gotowiec. Nawet są rozwiązania komercyjne, które kosztują to powiedzmy jakieś $100, $200, do których się dostaje jakieś wsparcie techniczne. I sądziłem, że to będzie na tej podstawie. Nie sądziłem, że ktoś będzie w tych latach robił, że tak powiem, serwis od zera i wrzucał go na taką skalę, bo wbrew pozorom media społecznościowe pana Sakiewicza kawałek zasięgu internetu mają, to trzeba przyznać, trochę ludzi tam chodzi, więc trzeba było się z tym spodziewać, że tam jakiś ruch będzie, a tutaj to raczej, jeżeli coś jest napisane tak od razu, to widzimy tego efekty po prostu.
No i jeszcze o tym za chwilę porozmawiamy, dosłownie za 2 minutki. Mam nadzieję, że również nasi słuchacze do rozmowy przez internet, przez komentarze się trochę włączą.
Halo Radio.
Halo Dzień.
12:32 na zegarze. Michalina Kobla za mikrofonem, a moimi i Państwa gośćmi są Kuba Orlik z Internet Czas Działać oraz Piotr Sikora z Lewicowego Hubu. No i poprosiłam naszych słuchaczy o włączenie się do rozmowy. No i mam tutaj pytania. No pierwsze o to, co uważam o Agnieszce Osieckiej, ale drugie, co uważam o TikToku. Więc zapytam może <laughs> najpierw Piotrze, co uważasz o TikToku?
Przyznam szczerze, że akurat jeżeli chodzi o TikToka, niestety nie miałem z nim, że tak powiem, żadnego do czynienia, więc tutaj niestety nie jestem w stanie się jakoś wypowiedzieć. Z tego co wiem, to jest chiński serwis. Jestem ciekaw, czy zostanie dalej banowany w Stanach, czy zostanie odblokowany, ale niestety z niego nie korzystam, nie miałem jego okazji sprawdzać.
No to też nie jest tak, że ja jestem jakoś szczególnie w tego TikToka wciągnięta, ale myślę, że to jest o tyle ciekawe pytanie, że rzeczywiście tam się pojawiały jakieś niepokoje związane z tym bezpieczeństwem. A czy ty, Kuba, masz doświadczenia z TikTokiem?
Nie mam doświadczenia z TikTokiem, ponieważ jak ognia go unikałem, konta tam nie mam, niemniej jednak jakby dokonałem pewnego researchu i jakby też znam mniej więcej zasadę działania TikToka i uważam, że jest niesłychanie niebezpieczny dla młodzieży. Być może z przyczyn pozacyfrowych, ale bardziej z przyczyn takich bardziej miękkich. Bo od pierwszego momentu, kiedy użytkownik, na przykład jakieś dziecko włącza TikToka, pokazuje mu się 6 filmików z różnych kategorii i TikTok mierzy właściwie wszystko, co może. Ile razy ktoś obejrzał dany filmik, kiedy przewinął, jakby jak bardzo ten filmik uchwyca jego uwagę. I każda interakcja karmi algorytm uczenia maszynowego, który stara się znaleźć takie zasoby, które jakby najbardziej uchwycą uwagę tej konkretnej osoby. A to jak z reguły zatrzymujemy nasz wzrok na tym, co daje nam z jakiegoś powodu no, jakąś chemiczną nagrodę w mózgu, jakaś dopaminka jest nam dostarczana. Więc w ten sposób efektywnie ten algorytm sztucznej inteligencji czy uczenia maszynowego uczy się, jak hakować mechanizm nagrody danej jednej osoby. Tak skutecznie, żeby w zamian za interakcję z tym serwisem dawać chemiczną nagrodę. I moim zdaniem to jest tak blisko cyfrowego narkotyku, jak tylko może być. I rozmawiałem z kilkoma rodzicami dzieci, które są absolutnie uzależnione od TikToka, w sensie patrzą się na to, jakby siedzą bez ruchu, wstają, chwytają telefon i patrzą się w to. I TikToka traktowałbym na tym samym poziomie, co papierosy, alkohol i słodycze, co może się wydawać dosyć ekstremalnym podejściem. Niemniej jednak jakby <laughs> analogia jest bardzo podobna, to jest też nosi znamiona używki, jest uzależniający, jest presja społeczna, żeby z tego korzystać i też prędzej czy później dziecko będzie miało okazję mieć do tego dostęp. Więc to jest niesłychane wyzwanie dla rodziców żyjących w cyfrowym świecie.
z którym jeszcze nie mamy właściwie precedensu, jak sobie radzić.
No to jest dopiero niepokojące, bo nie pamiętam, jak kiedyś były takie pytania o to, dlaczego filmy na YouTubie, na których przez godzinę ktoś otwiera jajka Kinder Niespodzianki, mają miliardy odsłon.
Więc tak,
No właśnie dlatego, tylko że to jest trochę tak jak te filmy z Kinder Niespodzianką, tylko właśnie ten algorytm sprawdza, na które jajko niespodziankę najdłużej to dziecko patrzy i się do tego dostosowuje.
tak, dokładnie tak.
Jakie jeszcze zagrożenia możemy wymienić związane z mediami społecznościowymi, Piotr?
Jakie jeszcze zagrożenia? Jeżeli chodzi, to znaczy tutaj to jeżeli chodzi o zagrożenia, to jeszcze mógłbym powiedzieć o tym, co zostawiamy w mediach społecznościowych. Tutaj zdecydowanie wiele, wiele osób się na ten temat nie zastanawia, jak łatwo tak naprawdę przejąć nasze konto. Tutaj też ciekawą rzeczą była w Albicli na samym początku możliwość, chyba nawet dalej jest z tego co wiem, na jakieś parę sposobów podglądania zamkniętych jakichś mniejszych grup i postów, które ludzie przesyłają. Tak naprawdę takie błędy zdarzają się non-stop, nawet u największych graczy, nawet u Facebooka, Facebook i ogólnie rzecz biorąc duzi gracze mają takie coś, mają taki sposób nagradzania hakerów, który się nazywa ładnie bug bounty i wszyscy to robią po cichu i nikt się tym nie chwali, ile wydał na znalezienie luk, ale takie luki się cały czas znajdują i musimy po prostu na to uważać. Nie wszystkie one są jawne, nie o wszystkich jeszcze Facebook wie lub inne media społecznościowe. Musimy zawsze, zawsze to brać pod uwagę, że nasze rozmowy nie są prywatne, nasze wiadomości, nawet prywatne, jak przesyłamy pomiędzy sobą, też się bardzo prosto podsłuchać. Także tutaj bym głównie, że tak powiem, zauważał na to, gdzie trzeba patrzeć i po prostu nie ufać. Nie ufać to jest moim zdaniem pierwsze założenie, które powinniśmy mieć z tyłu zawsze głowy z tym, o czym rozmawiamy w internecie, co zostawiamy w internecie. Nawet wbrew pozorom, jeżeli mamy napisane, że to połączenie jest prywatne, to połączenie jest bezpośrednie i tak dalej, to niestety ono wbrew pozorom nie jest bezpośrednie i zawsze, zawsze ja wychodzę z tego założenia, jeżeli ktoś się mnie pyta, jak trzeba podchodzić do bezpieczeństwa w internecie, to zawsze mówię, że trzeba podchodzić do tego, że wszystko, co wysyłamy, jest wysłane otwartym tak zwanym tekstem. Także jeżeli tutaj w kwestii technicznej, to tylko tyle mógłbym tutaj wspomnieć.
A nie, o nietechniczne rzeczy też pytam. Może coś z tych miękkich rzeczy, o których wcześniej Kuba wspomniał.
Tutaj to akurat bym to zostawił takim specjalistą jak Kuba. Ja zdecydowanie zajmuję się takimi bardziej technicznymi rzeczami, także tutaj myślę, że o takich miękkich rzeczy tutaj to myślę, że Kuba jest na to dużo lepszym specjalistą ode mnie.
No to zapraszam. <laughs> Kuba, czy coś jeszcze takiego jest?
Tak, jest dla mnie bardzo ciekawe, jak zbiegły się w czasie Publikacja tego, zapowiedzenie projektu o wolności słowa w internecie od Ministerstwa Sprawiedliwości z wypuszczeniem Albicli, bo tutaj wydaje się, że przekaz od pana Sakiewicza i od pana Ziobry jest taki sam. To znaczy ten projekt, jeszcze chyba jego treść nie jest publicznie znana, tego projektu ustawy, ale jest tylko zapowiedziane, ale z zapowiedzi można wywnioskować, że ten projekt ma dawać podstawę prawną do tego, żeby odwołać się od decyzji jakiegoś portalu społecznościowego o usunięcie jakiejś treści z tego portalu, jeżeli ta treść została usunięta z innego powodu niż polskie prawo. I jakby ten projekt ustawy budzi wiele wątpliwości, no bo pytanie wtedy, jaką rolę w ogóle w sieci społecznościowej będą miały osoby, które tworzą regulamin tej sieci społecznościowej. Na przykład zakładając, że ja założę sieć społecznościową do wrzucania zdjęć kotów i przyjdzie jakiś użytkownik i wrzuci mi zdjęcie psa na to i ja to usunę, to czy sąd może nakazać mi, <laughs> żebym tego nie przywrócił, bo polskie prawo nie przewiduje zakazywania publikacji zdjęć psów. Myślę, że tutaj jest bardzo, bardzo delikatny temat, który trzeba będzie naprawdę starannie przeczytać i także wyrażać sprzeciw, jeżeli okaże się, że ta ustawa będzie polem do rażących naruszeń. Ale tak samo pan Sakiewicz powiedział, że Albicla nie będzie cenzurowała treści, które nie łamią polskiego prawa. Więc <laughs> to rodzi jakby taką kolejną, jakby kolejny, tak efektem domina kolejną obawę, bo teraz Albicla tak mówi i teraz może przyciągnąć użytkowników, dla których tak akurat cecha portalu społecznościowego jest pożądana. Ale biorąc pod uwagę, że Albicla jest scentralizowana i póki co nie ma żadnych zapowiedzi, żeby stała się częścią Fediversum, żeby miała jakiś otwarty dostęp programistyczny do tego, żeby była interoperacyjność z innymi serwerami, z innymi technologiami, to Albicla w każdym momencie, kiedy uzbiera sobie masę krytyczną użytkowników, może zmienić swój regulamin i zmienić swoją politykę. I stać się drugim Facebookiem, bo wracając do myśli decentralizacji, w momencie, kiedy przenosimy się na inny, scentralizowany system, który jest pod czyjąś kontrolą, to nie daje nam to więcej, nam użytkownikom więcej kontroli nad naszymi danymi. Po prostu dajemy je w inne ręce, zamiast chwytać w swoje własne. I to jest taki argument, który niesamowicie magnetycznie przyciągnął mnie do tematów Fediversum i decentralizacji.
I na pewno powód, dla którego przed 6 laty zarówno ja, jak i Arkadiusz z naszej inicjatywy usunęliśmy nasze konto na Facebooku trwale.
No właśnie, to tak cały czas mówimy sobie pesymistycznie, a może teraz trochę bardziej optymistycznie zapytam, z jakich mediów społecznościowych korzystacie, jakie polecacie, albo jakie macie nadzieję, że w jakim kierunku one pójdą. Najpierw Piotr.
No to ja z miłą chęcią też tutaj powtórzę to, co Kuba powiedział. Fediversum jest moim zdaniem w tym momencie jednym z najlepszych rozwiązań. Możemy sami sobie zrobić społeczność. Są serwisy, gdzie można wręcz jednym kliknięciem, oczywiście odpłatnie, ale to nie są jakieś tam duże pieniądze, zrobić swoją własną instancję, którą można samemu administratować, samemu moderować i w tym momencie my mamy 100% wpływ na to, co się na niej pokazuje. My mamy swoją teraz uruchomioną od tygodnia, nawet nie sądziliśmy, że pan Sakiewicz będzie próbował nas uprzedzić, czyli Hub Social, ale głównie tutaj się przenosimy tak naprawdę, ale oczywiście też zostajemy.
Był jakiś przez momencik problem, ale tak usłyszeliśmy, że lewicowy hub, a ty, Kubo, z jakich platform korzystasz i jakie polecasz?
Tak, generalnie główną siecią społecznościową, z której ja korzystam, jest stara jak świat technologia RSS. Jeżeli w ogóle naciągam tutaj definicję sieci społecznościowej, ale to jest na pewno moja odpowiedź na to po usunięciu Facebooka, na pytanie, to skąd ty się dowiadujesz o tym, że są jakieś rzeczy? Wchodzisz na stronę każdą z osobna i sprawdzasz, czy na niej dzisiaj coś jest opublikowane. No właśnie RSS jest taką technologią, która pozwala subskrybować wiele stron w jednym miejscu i pojawia mi się codziennie informacja o tym, która strona opublikowała co nowego i mam to wszystko w jednym takim feedzie, nawet przypominającym to, co Facebook serwuje. Z tą różnicą, że żaden algorytm nie decyduje o tym, co zobaczę, a co nie. Tylko to ja decyduję o tym, co subskrybuję, co nie i wszystko, co dany twórca na swoją stronę wrzuci, to zostanie mi pokazane. Więc jakby tego używam do tego, żeby wykorzystać, żeby zaspokoić ten komponent pobierania nowych informacji codziennie i bycia na bieżąco. Jeżeli chodzi o takie bardziej już konwencjonalne social media, to mam konto na Twitterze, które dzięki temu, że posiadam teraz konto na Mastodonie, to z tego konta na Twitterze już korzystam coraz mniej, a korzystam z Mastodona, który się także federalizuje z lewicowym hubem, z tą instancją ich fediversową, i tam publikuję treści. Aktualnie ustawiłem sobie tak, że jak coś napiszę na Fediversie, to to się także automatycznie wrzuca na Twittera, więc ludzie, którzy jeszcze nie zrobili tego przeskoku na bardziej decentralizowane media, mogą mnie subskrybować tamtędy. I tak wygląda mój krajobraz social media. Nie korzystam z Instagrama, nie korzystam z żadnych takich własnościowych rozwiązań poza jeszcze Twitterem.
To są bardzo ciekawe rozwiązania. Bardzo Wam dziękuję. Moimi Państwa gośćmi był Kuba Orlik z Internet Czas Działać i Piotr Sikora z Lewicowego Hubu. Mam nadzieję, że Państwo zaczerpnęli trochę wiedzy o bezpieczeństwie, o internecie, o mediach społecznościowych, ale dziękuję też Państwu. Dziękuję pani Weronice, pani Paulinie, pani Ani, pani Alicji, panu Rafałowi, panu Alanowi, wszystkim, którzy brali udział w naszej audycji i komentowali. Bardzo Państwu dziękujemy również za wspieranie Halo Radia i do usłyszenia.